Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja oczywiście jestem Oliwier LL, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam najdziwniejszą animację na tym kanale. A jeżeli będziecie chcieli jeszcze więcej takich dziwadeł, to oczywiście piszcie w komentarzach. Ja wtedy postaram się zrobić coś jeszcze bardziej dziwnego. A więc nie przedłużając, zapraszam na odcinek. No to co? Mam nadzieję, że animacja wam się spodobała. To chyba była najłatwiejsza animacja, jaką w ostatnim czasie zrobiłem. I jak widać, za oknem słońce już wyszło, więc ja lecę nagrywać kolejny odcinek. Tym razem to będzie odcinek o kładzie. A więc możecie go już w najbliższym czasie wyczekiwać. Ja was żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!